Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie sto czterdzieści osiem, opublikowany dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego. Tak jak obiecał nam prezydent Andrzej Duda, w połowie października krzywa się wypłaszczyła, czyli, tak jak mówił premier Morawiecki, nie ma się czego bać, wirus jest w odwrocie i można zająć się swoimi codziennymi sprawami. Więc niektórzy na przykład przemaszerowali ulicami stolicy z różańcami, modląc się do Boga, aby mu wynagrodzić za profanacje i zniewagi, do jakich doszło za sprawą działaczy kierujących się neomarksistowską ideologią L G B T. W Wadowicach odbył się duży koncert ku czci papieża, a nie, nie tego lewaka, jedynego słusznego papieża Polaka Jana Pawła Świętego drugiego. W Senacie trwają prace nad ustawą o prawach zwierząt i pisowscy senatorzy mogą się teraz poczuć jak te nieszczęsne norki w klatce, bo właśnie do nich dotarło, że też są osaczeni. Te wszystkie lukratywne posadki dla małżonków, dzieci, stryjów i pociotków to metoda nacisku. Oni wszyscy słyszą teraz, możesz zapomnieć o tej pracy, jeśli twój mąż, wujek nie będzie głosował tak, jak życzy sobie tego partia karmicielka. Nowy rząd też od razu rzucił się w wir pracy, a jak w wir pracy, to znaczy, że niewygodnych trzeba zastąpić swoimi. I tak naukowcy i eksperci w temacie ochrony środowiska, których dopiero co powołano do Rady Naukowej Roztoczańskiego Parku Narodowego, zostali właśnie nielegalnie zastąpieni teologiem i specjalistą od wycinki Puszczy Białowieskiej. Widać nie mieli na biurkach tych zdjęć, które powinni. Bo jak to powinno wyglądać, możecie zobaczyć na filmiku, na którym któryś tam minister od nie wiadomo czego wygłasza nudną przemowę, a za jego plecami jest zdjęcie oprawione w ładną ramkę, na którym widnieje Jarosław Kaczyński, a poniżej jego autograf. Swoją drogą, ludzie w sektorze prywatnym, czy wy też u siebie w biurach albo domach trzymacie oprawione w ramkę zdjęcie swojego pryncypała? Bo po pierwsze jedynie słusznego papieża to jeszcze mogę zrozumieć, tak czy tak podejrzewam, że przed tym człowiekiem świetlana przyszłość. Bo po pierwsze papieża oczywiście też za tym politykiem widać. Tymczasem prawdziwy Kaczyński udzielił wywiadu prorządowej gazetce. W wywiadzie tym porównał relacje, jakie Polska ma dziś z Unią Europejską, z tymi, jakie P R L miał z Z S R R i doszedł do wniosku, że za komuny było lepiej. Tym większym chyba jest sukcesem to, jak nasz dzielny rząd postawił całą Europę do pionu, blokując uchwalenie ważnego dokumentu w sprawie Afryki, ponieważ użyto w nim owego strasznego słowa gender. Co prawda w kontekście gender equality, czyli równości płciowej, ale co tam, sukces jest sukces. Co prawda Morawieckiego akurat na szczycie nie było i reprezentował nas Andrzej Babisz, ale on zupełnie nie wiedział, o co nam może chodzić, więc się po prostu zawinął i pojechał do domu. Na szczęście Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do wkurzania wszystkich w Unii Europejskiej, więc sprawę doprowadził do końca w naszym imieniu Viktor Orban. I tak w dokumencie zamiast o równości płciowej jest teraz mowa o zakazie dyskryminowania i równości dla wszystkich. Niby sukces, ale co jeśli tymi wszystkimi to chodzi o te wszystkie płcie i inne kolory tęczy?
A dlaczego Morawieckiego nie było w Brukseli? Cóż, ta krzywa to się może i wypłaszczyła, problem z tym, że ta płaszczyzna jest prawie pionowa. Liczba zachorowań na COVID dziewiętnaście wzrasta w zastraszającym tempie i Morawiecki dołączył do licznego grona członków rządu i episkopatu, którzy wylądowali na kwarantannie. Ale szybko tą kwarantannę zakończył, co jest dosyć dziwne. Ale nie aż tak dziwne jak sytuacja byłego ministra Szumowskiego, który najpierw ogłosił, że jest chory i na kwarantannie, potem kiedy został sfotografowany na robieniu zakupów, poinformował, że to dlatego, że jest już zdrowy, a niedługo potem w poważnym stanie wylądował w szpitalu pod tlenem. Końca tych wzrostów nie widać, a służba zdrowia już jest na kolanach. Karetki godzinami czekają pod szpitalami na to, żeby zwolniło się jakieś łóżko, albo w desperacji krążą po okolicy, szukając jakiegokolwiek lekarza, który zgodzi się przyjąć ich pacjenta pod swoje skrzydła. T V N opublikowało nagrania z radia, na których słychać, jak zdesperowane załogi karetek wraz z dyspozytorami próbują znaleźć jakiekolwiek wolne miejsca dla swoich pacjentów. Sytuację można było przewidzieć. Wszyscy spodziewali się tego, że jak dzieci wrócą do szkół, to ilość zachorowań wzrośnie. Ale nawet kiedy umierać zaczęli pierwsi nauczyciele, politycy PiS dalej lekceważyli problem. Oczywiście jest to ogromna tragedia, ale pamiętajmy też, że pedagodzy giną na przykład w wypadkach samochodowych, powiedział jeden z członków rządu. Ciekawe jednak, że kiedy polityk zginie w wypadku, to jest to wystarczająco wielka tragedia, żeby przez dziesięć lat budować z tej okazji jego parareligijny kult, prawda? W końcu jednak nawet do rządu dotarło, że wojując z tęczową zarazą troszkę zaniedbali tą prawdziwą. Zaczęły się paniczne działania. Najpierw ogłoszono, że na szpital polowy przerobi się stadion narodowy, a potem może i inne, tylko co, kiedy na COVID zachoruje jakiś kibol z zakazem stadionowym? Następnie zaczęto tworzyć prawo, według którego nakaz pracy w służbie zdrowia będą mogli otrzymać wszyscy lekarze, nawet ci, którzy nie mają pozdawanych egzaminów lub od lat nie praktykują, a nawet studenci ostatnich lat. Ponieważ wielu pracowników służby zdrowia jest na śmieciówkach czy na innych kontraktach, to jeśli znajdą się na kwarantannie, tracą dużą część zarobków, to wprowadzi się zasadę, że ci, którzy pracują na oddziałach covidowych, będą mieli płacone podwójnie. Wciąż jednak wątpliwe, czy spotka się to z entuzjazmem lekarzy i pielęgniarek, biorąc pod uwagę, że rząd od kilku lat tylko na nich szczuje. Nawet ostatnio Jacek siedemdziesiąt milionów Sasin stwierdził, że przyczyną niewydolności służby zdrowia są leniwi lekarze. Trzeba było więc szybko znaleźć jakiegoś innego kozła ofiarnego, na którego będzie można zwalić to, że rząd nie przygotował kraju na drugą falę pandemii. I tu, jak zawsze, przydał się nasz stary znajomy Donald Tusk, bo za dzisiejszą sytuację w służbie zdrowia odpowiadają działania jego rządu. I tak, zamiast raportować o tym, jak trudna jest sytuacja, T V P puszcza nam tendencyjny zbiór archiwalnych nagrań z dwa tysiące czternastego roku, pompując przesłanie, może teraz nie jest dobrze, ale pamiętacie, jak źle było za Tuska?
Tymczasem faktycznie teraz nie jest dobrze. Niektóre kraje wprowadzają kolejne lockdowny, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusa, ale w Polsce to już raczej nie przejdzie. Jeśli przez całe lato mówiło się ludziom, że nie ma się czego bać, bo wirus jest w odwrocie i organizowało się wielkie wyborcze spoty, jeśli główny konkurent PiSu o rząd dusz, prawicowa Konfederacja stoi na stanowisku otwarcie antymaseczkowym i antylockdownowym, nagła wolta rządu i domaganie się od społeczeństwa, żeby nagle przestrzegało ścisłych regulacji i zasad, które otwarcie lekceważy także sama wierchuszka PiS, raczej nie przejdzie. Dlatego próby opanowania sytuacji są dość chaotyczne. Zamknięcie szkół pozostawiono lokalnym instytucjom, bo to dla rządu skomplikowane. Nie po to Czarnek został ministrem edukacji, żeby się zajmować takimi pierdołami, kiedy stawką jest to, że uczniowie mogą dowiedzieć się o istnieniu L G B T. Pozamykano za to siłownie, ale nie pozamykano kościołów. Polak nie byłby Polakiem, gdyby sobie nie znalazł jakiejś dziury w prawie i tak siłownie otwierają się jako kościół zdrowego ciała albo jako wypożyczalnie urządzeń do ćwiczeń, które to urządzenia za niewielką opłatą można przetestować na miejscu. Niektóre organizują także zawody bez publiczności. Co za to zamknięto, to Romana Giertycha. A przynajmniej taki był plan. Ten były lider Ligi Polskich Rodzin i koalicjant Kaczyńskiego podczas jego poprzednich rządów już nie udziela się aktywnie w polityce. Znany jest natomiast z tego, że jako adwokat reprezentuje w starciu z machiną państwową wielu przeciwników PiS, w tym człowieka, który oskarża Kaczyńskiego o to, że oszukał go w aferze z dwiema, z dwiema wieżami. A jego facebookowe felietony, otwarte listy, w których w prześmiewczy sposób z wyjątkową celnością ośmiesza partię rządzącą, też stały się dość popularne. Trzeba było więc coś z tym zrobić. Podczas przeszukania w swoim domu Giertych musiał udać się za potrzebą. Do łazienki poszedł za nim jeden z agentów, a po wyjściu Giertych nagle stracił przytomność i trzeba było wezwać karetkę. Jeszcze kolejnego dnia nie całkiem doszedł do siebie, ale prokuratorzy nie przejęli się tym i odczytali zarzuty nieprzytomnemu leżącemu w szpitalnym łóżku, co zdaniem prawników Giertycha oznacza, że zarzuty nie były przedstawione poprawnie. Prokuratura się z tym nie zgadza, twierdząc, że Giertych symuluje. Z tym kolei nie zgadzają się lekarze. Tak czy tak, sąd odmówił prokuratorze aresztu. Prokuratura narzuciła zatem na niego ograniczenia, dozór policyjny, kaucję w wysokości pięciu milionów oraz zakaz praktykowania jako adwokat, co się bardzo miło złożyło, bo w ten sposób PiS pozbawił Leszka Czarneckiego i jego obrońcy. Tymczasem pozostałe pięć osób zatrzymanych w tej samej sprawie, czyli osoby, które miały popełnić owo przestępstwo, które Giertych tylko ułatwiał, zostały zwolnione przez sąd. Decyzję sędzi napisaną prawniczo-dyplomatycznym językiem można by przetłumaczyć na język potoczny jako posrało was, przecież tu nic nie ma. Tymczasem obrońca Giertycha poinformował, że otrzymał telefon z pogróżkami, a rodzina Giertycha podejrzewa, że został on otruty. Wydaje się, że i lekarze nie wykluczają tej opcji, bo o ile ustalili, że z pewnością nie symulował, to wydają się mieć problem z ustaleniem, jaka jest przyczyna jego choroby.
A wiecie, co jest w tym najsmutniejsze? Że w dzisiejszych czasach takich niesłychanych teorii już nie możemy skreślać bez zastanowienia. Bo przypomnijmy sobie pewne fakty. Przypomnijmy sobie Barbarę Blidę, polityczkę S L D, z którą Ziobro za poprzedniego PiSu również oskarżył o jakieś finansowe machloje. Oskarżenia potem oskarż- okazały się wyssane z palca, a przynajmniej bardzo dęte, ale to już była musztarda po obiedzie, bo w czasie aresztowania Blida również potrzebowała skorzystać z toalety. Ją w owej toalecie spotkała rana postrzałowa brzucha, w wyniku której zmarła. Według śledczych było to samobójstwo, wiele osób ma jednak co do tego wątpliwości. Kolejną osobą, o której warto sobie przypomnieć, to Andrzej Lepper, lider Samoobrony, drugiego koalicjanta PiS podczas rządów Kaczyńskiego w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego. Oficjalna wersja jest taka, że Lepper się powiesił, ale tu również pojawiają się wątpliwości. Chodzą słuchy, że był w posiadaniu materiałów kompromitujących Kaczyńskiego. Jego współpracownicy mówią, że zwykle ważne dokumenty powierzał na przechowywanie prawnikom. Prawnicy, z którymi współpracował, zmarli niedługo po nim. Kolejny zbieg okoliczności? Last but not least, Zbigniew Stonoga, skandalista, szemrany przedsiębiorca, niewydarzony polityk i generalnie klaun. Tak się jednak składa, że już coraz co najmniej raz wszedł w posiadanie kompromitujących dla PiS informacji. PiS wykazuje się wyjątkowym zacietrzewieniem i usilnie próbuje wsadzić Stonogę do więzienia, dość nietypowe, jeśli Stonoga faktycznie jest nikim. I teraz ciekawostka. Kilka lat temu Stonoga twierdził, że Giertych wie, kto stoi za śmiercią Leppera. Sam piszę te słowa z niedowierzaniem, bo czuję się, jakbym wam streszczał jakąś intrygę rogiem z House of Cards. Ale właśnie w momencie, w którym je piszę, zaraz po tym jak Giertych został aresztowany, a niektórzy twierdzą, że i otruty, Stonoga daje dyla do Norwegii i ogłasza, że wystąpi tam o azyl polityczny. Można więc sobie już snuć różne scenariusze. Jedno jest pewne, zatrzymanie Giertycha było wątpliwe na bardzo wielu płaszczyznach. Krajowa Rada Adwokacka na przykład zwraca uwagę na to, że przeszukanie w domu adwokata przygotowującego się do ważnej sprawy sądowej w dniu następnym mogło skutkować naruszeniem tajemnicy adwokackiej. Czyli dzięki działaniom służb rząd nie tylko pozbawił Czarneckiego obrońcy, ale miał szansę zapoznać się na przykład z jego strategią obrony. Jest to temat ciężki, a na pewno do sedna sprawy nie dojdę ja, malutki robaczek świata felietonów. Dlatego dla odmiany pomówmy sobie o czymś poważnym, bo są też dobre wiadomości. Przynajmniej dla moich czeskich czytelników. Bo Czechy właśnie pozyskały z Polski światowej klasy eksperta. Alicja Knast została właśnie dyrektorką Narodowej Galerii w Pradze. Ta uznana muzealniczka przejęła Muzeum Śląskie w Katowicach w dwa tysiące czternastym roku i w kilka lat uczyniła z niego odnoszącą sukcesy placówkę. Pomimo swoich zasług niedawno ją zwolniono jako pretekstu, używając audytu finansowego, który wykazał jakieś drobne niedogodności. Knast odwołała się do sądu, który przyznał jej rację, że została zwolniona bezprawnie, bo nie było po temu podstaw. Ale my przecież wiemy, że były. W końcu odmówiła ona użycia zarządzanej przez siebie placówki do zorganizowania konferencji, która byłaby de facto częścią kampanii wyborczej Mateusza Morawieckiego.
Ale skoro kolejni eksperci wypychani są przez PiS za granicę, to kto zostaje w kraju? Czym pochwalić się może w dziedzinie kultury nasze ministerstwo? Cóż, niedawno obdzieliło twórców internetowych grantami na twórczość internetową. Zobaczmy, na co poszły te pieniądze. Ja na przykład trafiłem na panią z zespołu grającego na weselach, która nagrała taką ciekawą piosenkę edukacyjną o bezpieczeństwie na drodze kierowaną do dzieci.
By bezpiecznym być na drodze, zapamiętaj to, kolego. Tylko wtedy to możliwe, gdy przestrzegasz zasad i przepisów ruchu drogowego.
Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo bardzo ważne jest. W szkole, w parku, na ulicy dobrze o tym wie.
Czyż nie są to dobrze wydane pieniądze podatnika? Cieszmy się z tym sukcesem rządu. Najlepiej odtańczmy jakiś taniec patriotyczny. O może taki, z flagami jedenastego listopada już z opasem.
Polska flaga, biało-czerwona, polska flaga, biało-czerwona, polska flaga, biało-czerwona, nad nią orzeł, złota korona.
Cała Polska w moich rękach, o tym właśnie jest piosenka. Trzymam flagę, flagę moją, a nad nią orzeł z koroną.
Panie ministrze, ta pani jak widać bardzo stara się wpisać w oczekiwania rządu. Może by jej też jakiś grancik skapnął? Tekst powstał dla portalu Britske Listy. Zdjęcie karetki, domena publiczna.